Już to też gdzieś jakoś postaw. Okej, wszystko mamy. Jedziemy. No dobrze, to czas się rozłożyć i zacząć śniadanko. Taki wybraliśmy domek z widokiem na rzekę, całkiem przy brzegu. Merhaba, tutaj Magda z kanału Kawa po turecku
I ja.
i Nuri oczywiście. Nuri tutaj smaży kiełbaskę, jajeczniczkę, bo tak nagrywam nie po kolei w sumie. No ale chciałam się z wami przywitać. Zaraz zobaczycie te klipy, które nagrałam już wcześniej. Jak widzicie, jesteśmy w plenerze, załadowaliśmy auto potrzebnymi rzeczami i wybraliśmy się na piknik. Jak wiecie z poprzedniego vloga, mamy teraz akurat wolne, dlatego że najpierw były święta kończące Ramadan w Turcji, a że są one połączone razem z feriami wiosennymi, no to nauczyciele mają teraz tydzień wolnego. Zostaliśmy w tym roku na święta tutaj na miejscu w Erciş i mieliśmy plany wyjazdowe tutaj w okolicy, no ale niestety plany pokrzyżowała nam pogoda. Przez cały ten tydzień dosłownie dzień w dzień lało i to nie tylko tutaj, ale w większości kraju. Nie wiem, co to za front przyszedł, ale myślę, że jeżeli chcieli sobie na święta ludzie <laughs> w tym roku gdzieś wyjechać i z tego pokorzystać, no to wszyscy mieli te plany niestety zepsute, bo nawet w Antalii padało. No i wolne nam już się powoli kończy, a dopiero dzisiaj pogoda nam się poprawiła, dopiero dzisiaj mamy słońce, więc od razu postanowiliśmy z tego skorzystać i będziemy robić śniadanie nad rzeką, właśnie stąd ten szum. Za mną tutaj jest rzeka o nazwie Deliçay, tutaj ten punkt nazywa się Balık Bendi i ten punkt już tutaj nieraz na moich vlogach widzieliście. To jest ta rzeka, pod prąd której skaczą rybki inci kefali w momencie, kiedy udają się na tarło, bo nie mogą one rozmnażać się w słonej, sodowej wodzie w naszym jeziorze Van. Muszą się udać na tarło do wody słodkiej i właśnie tędy tutaj pod prąd skaczą. No ale na pewno już to widzieliście nieraz. Jak nie, to jeszcze Wam podlinkuję w przypiętym komentarzu, tam sobie zobaczcie, bo to jest naprawdę ciekawe zjawisko, a teraz jeszcze nie sezon. No ale tutaj właśnie jesteśmy, mamy domek nad samym brzegiem rzeki, piękne są widoki, zaraz Wam wszystko pokażę, co zabraliśmy ze sobą, co będziemy jeść, jaki tu mamy domek i co tutaj w ogóle dzisiaj się dzieje.
Mamy butlę gazową, piknikową, więc możemy dzisiaj sobie też tutaj gotować. Mamy sahan, to jest patelka do robienia tureckiej jajecznicy. I zobaczcie, mamy taką miniaturową oliwę z oliwek. Tutaj mamy już pokrojony sucuk, turecką kiełbasę wołową. I mamy też tutaj zapakowane jajka. No to zabieramy się za smażenie. Tamam.
Tak się urwie to.
Okej.
O tak, widzisz?
Okej.
Potem trzeba.
Lejemy. Odpalamy.
No, jest.
Jest? Okej.
Nie będzie widać na słońcu, ale jest.
Mamy też oczywiście przygotowany czaj. Czaj się robi w taki sposób, że w tej małej części górnej parzy się esencja, a na dole, tak, w dolnej części woda.
A tu dolnej części woda.
Zalaliśmy gotującą się wodą górę, więc na dół trzeba było jeszcze trochę wody dolać i czekamy, aż się dół znowu zagotuje.
Tak jest.
A tutaj obok nas właśnie się rozstawili, żeby nagrywać teledysk. <laughs> Jakaś lokalna gwiazda chyba, nie wiem. <laughs> Czekamy jeszcze chwilę, aż nam się dobrze czaj zaparzy, ale resztę już tutaj mamy gotową, więc pokażę Wam stół. Mamy piknikowy obrus, talerze, sztućce, szklaneczki do czaju. Tutaj nasz usmażony sucuk, kiełbaska wołowa z wbitymi jajkami. Tutaj mamy pomidory, ogórki, truskawki pierwsze w tym sezonie. Tutaj mamy różne sery, oliwki i orzechy. A tutaj taki zestaw śniadaniowy z miniaturowymi produktami właśnie na śniadanie. To na przykład dżem, miód. Tutaj są takie serki topione, masło. Tutaj jest tahin i pekmez, czyli pasta sezamowa z melasą z winogron i jakiś krem czekoladowy. A jako pieczywo mamy oczywiście simity świeże prosto z piekarni. I tak się nasz stół prezentuje. Jeszcze tylko czaj i będziemy jeść.
To tu testujemy truskawę. Jeszcze nie są idealne, ale słodkie. Jesteśmy po śniadaniu.
Tak jest.
Zanieśliśmy nasze klamoty do samochodu. Jeszcze sobie tutaj spacerujemy, bo chcę Wam też nagrać tutaj parę ujęć jakoś ukradkiem, żeby Wam pokazać właśnie, jak tutaj się spędza wolny czas.
Mhm. Grilluję.
Tak, bardzo dużo ludzi grilluje, piknikuje, grają w piłkę, także zobaczę, co uda mi się Wam tutaj pokazać.
No dobrze, moi drodzy. Chyba mikrofonu nie włączyłam. Będzie nas słychać, czy nie?
No będzie.
Teraz jest. No to tyle z naszego pikniku. Teraz ruszamy dalej. Trzeba dalej korzystać z tej pogody, więc teraz chyba nad jezioro, co?
Tak.
Na spacer.
Tak, jedziemy.
Jeszcze się na chwilę zatrzymaliśmy, bo coś tu widzę fajnego. Już wam pokażę. Konie tutaj przy jakimś gospodarstwie. A w tle jeszcze widzę owce. <laughs> Typowe wiejskie widoki tutaj na wschodzie Turcji. No, dzisiaj chyba same takie widoki będziemy mieć. Nad jeziorem też piknik widzę. Ale zobaczcie, jeszcze mamy cały czas trochę śniegu na szczytach gór. Pięknie to wygląda. Woda dzisiaj jak lustro. I widzę, jakiś muł jest przy brzegu.
Kwitnąca jest.
No, pewnie kwitnie.
Kwitnie.
Zimą była przezroczysta. Albo nasypili czymś, nie wiadomo.
Nie.
Nie, to są gluty, nie?
Tak, gluty to są. Idzie wiosna.
Zobaczcie, właśnie takie gluty są tutaj zawsze przy brzegu na wiosnę. A później, jak już to przekwitnie, latem będzie przezroczysta woda. Jak lustro. Ale widać już, że Ramadan się skończył, nie?
Tak, widać, widać ile ludzi dookoła.
Wszyscy piknikują, grillują.
Herbatę parzą,
Chodzą z lodami.
papierocha palą, kopcią.
<laughs> Niestety, to akurat minus.
No.
Akurat w Ramadanie super, że się też nie pali, jak się pości, bo nikt nie kopcił na środku chodnika.
A teraz niestety.
Teraz niestety z powrotem palą. No ale tak poza tym to życie w ciągu dnia wróciło. <laughs> Więc od razu przyjemniej razem z tą wiosenną pogodą.
Ach, już po wszystkim, po ramadanie i po świętach.
Mhm.
A w święta powiem Wam, że rozdaliśmy chyba z 2 kilo cukierków.
Tak, tak. Niecałe 2 kilo, tak.
Dzieciaki z całego osiedla chodziły po blokach, pukały do drzwi, składały życzenia świąteczne i zbierały cukierki. Także przygotowaliśmy się na to i 2 kilo cukierków rozdaliśmy.
No. No.
Bo te święta, tak jak już Wam mówiłam, nazywają się albo Ramazan Bayramy, albo inna też ich nazwa Siekier Bayramy, czyli
Czyli święto cukierków.
no właśnie, dlatego też rozdaje się cukierki.
Tak, dzieci się cieszą.
My przy okazji też trochę pojedliśmy, nie mówię, że nie.
No tak. No co?
Ojej, no dobrze, jeszcze sobie tutaj trochę posiedzimy w słońcu nad jeziorem, a potem chyba jakaś kawa, deser.
No, bo otworzyli nową knajpę, to trzeba spróbować.
No właśnie, w mieście jest jakaś nowa knajpa i podobno mają fajne desery, to zobaczymy, co tam dają, sprawdzimy.
Mhm.
A to za chwilę.
No, pojedźmy.
A tutaj można wypożyczyć rowery i kupić gotowaną kukurydzę. Çekebilir miyim içini? O, zobaczcie. Tak to wygląda. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Ludzie spacerują, a w tle najwyższy szczyt w okolicy Süphan Dağı
Ma około 4000 metrów.
metrów. I już jesteśmy po kawce. I co?
No, no dobre było. Kawa dobra, deser dobry, no.
Deser też dobry. Wybraliśmy to, co ostatnio jest najbardziej popularne we wszystkich kawiarniach w Turcji. Nie wiem, jak tam w Polsce, czy też takie trendy.
Mhm.
Taki roll z ciasta na croissanty. <laughs>
No, croissanty, tak.
I zamówiliśmy taki z kremem malinowym i z białą czekoladą. I czekoladę na szczęście przynieśli osobno i można było sobie nalać tyle, ile się chce, więc nie pływało to wszystko w czekoladzie.
Mhm.
Bo tak jak przejrzeliśmy tam kartę, to wszystko z czekoladą. Wszystko z czekoladą.
Tak, za mocno, tak przesada aż, no.
Ale no można było się tego spodziewać, rozglądając się po samej kawiarni, bo w większości były w środku kobiety.
Tak. No, tylko ja i jeszcze drugi inny pan, i jeszcze kelner młody.
Tak, z facetów.
Chyba byliśmy tak trójkę, tak tylko, no.
Mhm. A tak same kobiety. No ale tak mówią, że faceci z deserów to kepsa najlepiej, nie?
Tak, kepsa bym jadł. No.
Ale wiecie co, no myślę, że fajna taka kawiarnia właśnie, żeby przyjść sobie na ploteczki z koleżanką i nawet jak się ma dzieci, bo fajny tam mieli taki dla dzieci plac zabaw i zamknięty w środku, więc no raczej nie było szans, żeby te dzieci gdzieś zniknęły, uciekły.
Mhm. No.
Także dzieciaki się tam bawiły, a dziewczyny sobie siedziały i plotkowały, także fajnie.
No, fajna knajpka.
Bardzo fajna knajpka. No dobrze, to teraz ruszamy jeszcze z powrotem nad jezioro, bo niedługo będzie zachód słońca i myślę, że pięknie będzie dzisiaj wyglądał. Zobaczymy.
No, jedziemy na zachód.
Jedziemy.
Tak.
No dobrze, a teraz musimy rozpakować te nasze klamoty z pikniku
Tak. I skończyć vloga.
i skończyć vloga. Jeszcze tylko Wam powiem, co tam jedliśmy w tej knajpie na kolację, bo tam grała muzyka.
Mhm.
Nie mogłam tam nic mówić, bo prawa autorskie. Potem by mi YouTube chwycił. Więc ja jadłam lahmacun, a ty co?
Adana kebab.
Adana kebab. I do tego mieliśmy ajrany, sałatkę.
A potem kawkę.
Potem jeszcze kawkę wypiliśmy, dibek kahvesi. I tyle, także co, no wyszło na to, że dzisiaj cały dzień jedliśmy.
No.
No to będzie cały dzień jedzenia w Turcji, taki vlog dzisiaj.
Tak wyszło. <laughs>
<laughs> A, ale fajnie, skorzystaliśmy z pogody. Dajcie znać, jaka u Was pogoda i czy Wy już macie kwiaty na drzewach, bo ja cały czas czekam. Na razie tylko pąki u nas.
No.
No dobrze, no to kończymy i do zobaczenia w następnym vlogu już niedługo. Görüşürüz!
Bywajcie.